Wróciliśmy z tego więzienia umysłowego po 7 godzinach męki. Wreszcie jesteśmy w stanie zrobić trening. Dzisiaj klata i barki. Wczorajsze barki, bo nie miałem czasu, żeby je dokończyć, a nie mam zakwasów, to jeszcze dzisiaj sobie je dokończymy. Ogólnie ja tak nie lubię WF-u, bo na przykład jak mam zakwasy w nogach, to po prostu nie mogę biegać, a co chwilę nas tam zmuszają do biegania. Nie więcej niż te 2 km, a i tak większość osób ma z tym problem. Tylko wiesz, z zakwasami to ledwo co się można schylić, a to dopiero biegać. No ale cóż, już wolę to przebiec niż dostać pałę z WF-u. Wiecie, ja często nazywam szkołę więzieniem umysłowym i nie tylko dlatego, że większość tej wiedzy jest bezsensowna i nigdy ci się w życiu nie przyda, tylko też za to, że za najmniejsze rzeczy cię uwalą po prostu. Pamiętam, to była 5. klasa bodajże, co nie? I byłem po lekcjach, ale technicznie moja klasa jeszcze tam miała inną lekcję, ale ja po prostu nie byłem na to zapisany, to musiałem siedzieć, czekać na autobus. No i biblioteka była zamknięta, to też tam nie mogłem iść. Musiałem po prostu siedzieć na korytarzu. I dosłownie wyjąłem telefon na 2 sekundy. I dosłownie chwilę później przychodzi do mnie nauczycielka i mówi: zapraszam do gabinetu pani dyrektor. Podajże mnie zobaczyła na kamerach, ale nie rozumiem, jak można coś takiego odwalić. Człowiek nawet w tych czasach nie może sobie godziny sprawdzić. A przypominam, nie było tam zegarów na korytarzach. Tam nie ma na korytarzach, tylko są w salach. Wszystko robią, żeby ciebie udupić w tej klasie. <laughs> Dosłownie. Ale jednak i tak zdaję wszystkie klasy. Także nie jest aż tak źle. Ogólnie ja pamiętam, chyba najgorzej było w 5. klasie bodajże. Bo wtedy mieliśmy dużo tych właśnie systemów minusowych, co nie? Jeżeli ktoś się zna, pewnie wiecie, o co mi chodzi. I ogólnie jak miałeś minus 100, to to już było dość źle. Ale pamiętam, mi kobieta, nauczycielka, wlepiła minus 150, przypominam, 150 za to, że do kogoś powiedziałem jedno słowo. Czyż to nie jest absurdalne działanie, wykraczające poza jakikolwiek system nauczania? I przypominam, żeby nadrobić te, załóżmy 10 punktów minusowych, to musisz się zgłaszać na lekcji 10 razy. Na 10 innych lekcjach, no bo możesz maksymalnie plusa dostać na... Jak chciałbym nadrobić te minus 150, które dostałem w przeciągu 5 sekund, musiałbym się zgłaszać codziennie na 150 lekcjach. Okej? Nie ma szans, że coś takiego by się stało. Nigdy w życiu. Ale wyobraźcie sobie, że te minus 150 to nie było wszystko. Bo to było tylko z jednego dnia. Po całości ja tam chyba miałem 500, coś takiego. I to nie jest tak, że ja się źle zachowuję, nic do tych ludzi nie mam, w ogóle do nich staram się nie gadać. Ale jak ja bym chciał nadrobić te minus 500, to musiał się zgłaszać na 500 lekcjach. To jest niemożliwe na mój umysł.
Nie ma szans. Nie ma szans, że coś takiego się w ogóle stanie. Teraz już tyle nie dają, ale wtedy to było do przesady naprawdę. Wiecie, i to nie było równe, no bo na przykład jeden kolega dostał tam minus 10, co nie, za bójkę, a ty na przykład jak stałeś, cokolwiek i nie zrobiłeś nic z tym faktem, że na przykład inni się biją, no to dostajesz minus 40. Co się dzieje w ogóle? A dosłownie na każdej lekcji wychowawczej, dla mnie to była historia chyba, to jak już wchodziłeś do klasy, to po prostu wiedziałeś, że wyjdziesz z tej klasy na minusie, okej? Jakby cała godzina wychowawcza to jest jedna wielka polityka. Co tam się nie działo, ludzie. Człowiek próbował w spokoju siedzieć, nie, nie da się, bo co chwilę ktoś cię wtrąci w jakieś kłótnie, albo rzeczy, które zrobiłeś, nie wiem, 5 miesięcy temu i teraz jakoś o tym sobie przypomnieli. Dosłownie więzienie, nie ma szans, że ci ludzie są poważni. Jak tak by oceniali na podstawie punktów karnych, to połowa Polaków by nie miała prawa jazdy. Bo nie ma szans, że za jedno słowo dostałem minus 150. To co się dzieje? Brak słów. Co się dzieje <laughs> z tymi nauczycielami? Powiem wam, za moich czasów to było trudniej. Teraz, w czasach w pierwszej klasie, co ludzie mają, to jest nic w porównaniu co się działo kilka lat temu. No ale dobra, dość tej polityki o szkole. Ja muszę kończyć, bo jest 22, a ja muszę iść spać. Dobra, do następnego.